Wakacje, po których nic już nie będzie takie jak przedtem. Rodzice z Łańcuta stracili siedemnastomiesięczne dziecko.
Maksio!
Podczas pobytu nad morzem chłopiec dostał kataru, później temperatury, a ostatnim objawem był oddech tak ciężki, że powodował drżenie klatki piersiowej. Rodzice zawieźli dziecko do szpitala w Pucku. Dyżurna lekarka miała wykonać rutynowe badania, zlecić zastrzyk i stwierdzić, że Maksowi nic nie grozi.
Powiedz, jak mówi kurka?
Rodzina wróciła do Łańcuta. Po długiej podróży rodzice czuwali nad synkiem, który cały czas miał trudności z oddychaniem.
Ale jak robi? Jak robi lew?
Dziecko jeszcze tak się obróciło na boczek i zrobiła się taka no, cisza w pokoju i, i tak jak słychać było ten jego ciężki oddech, nagle przestało.
Na miejsce przyjechały dwie karetki. Rozpoczęła się dramatyczna walka o życie małego Maxa.
Reanimacja trwała godzinę dziesięć minut. Niestety nic nie udało się zrobić. Tu serduszko ani nie, nie drgnęło.
Prokuratura wszczęła dochodzenie w sprawie lekarki z Pucka. Śledztwo dotyczy narażenia dziecka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia.